Witam widzowie, z tej strony Fajniak. Dzisiaj rozmyśliłem się, nie Trzecia Rzesza, z powodu tego, że może nam trochę uprzykrzyć życie, ale robimy cesarstwo, potrzebujemy w takim razie republikę. Później w tym odcinku też się pojawi osoba, która jak jesteś trochę dłużej na tym kanale, to powinien, powinno się kojarzyć. Czyli Zuzie. Szybkie obalenie Polski. Powiedziałem szybkie obalenie Polski. Płock. Bo, bo potrzebujemy terenów. Nie. Proszę pana. Nie. Pan nie odzyska Warszawy, to jest po pierwsze. A po drugie, we are the king. Bum, bum, bum. Wszystko jest. Żegnaj, Republiko. Żegnaj. Mamy wszystko. Cesarstwo Niemieckie stwórz. I teraz zakon. Czechy, Włochy, Sł- Słowenia, Chorwacja, Luksemburg. No to pierwszy Luksemburg. Co? Na pewno na prowincji. Trzecie miejsce. Trochę źle. Ale populacja duża. Światowa. Ekonomia najlepsza. Fakt. Są już wojska gotowe. Wypowiedz wojny. A jeszcze mają... No, okej, macie sojusz z Wyspami Owczymi, to się zajmiemy od razu po tu. I chyba tyle wojsk wystarczy, bo Wyspy Owcze to jest sto. Tutaj powiedziałem. Dobra. Inflacja. To, poma- to pomogę biednemu y, sojusznikowi wojennemu. Tak, wiem. Trzymać pieniądze.
Hello.
Witam. Przywitaj się z widzami.
Hello.
Zuzia gra w Robloxie we FNAFa, ja nagrywam odcinek z Age of History.
Freddy. Już.
Hmm.
Dobra.
Jak mi powiecie... Zapomniałem! Luksemburg. Wyspy Owcze, tak. Okej. Czy Czechy, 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 Czechy.
No Patryk złoty.
Ja tyle zarabiam, że... Że wojna z Czechami to jedynie co to może mi pogrozić trochę.
Nie ma, nie masz na twarz.
Trochę przegraną mogą mi grozić.
Merlin. Co?
Jeszcze tu.
Freddy, Freddy, proszę.
Jesteśmy gotowi. Poziom technologii jeszcze nawet jedynki nie mamy, ale przyrost populacji.
Nowy bot nie lubię.
I badania przydadzą się.
Weź mapę, muszę być.
Jeszcze Czechy, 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 Czechy są, będziecie częścią. Trochę. Obojętnie z której strony będą mieli te największe armie liczące często po cztery tysiące albo jeszcze więcej.
Dobra, szybciej, będzie na górę. Jak wiecie, w poprzednim filmie dałam im
Tak, wyzwanie.
i raczej nie dobili, prawda?
Nie.
Mm.
sto subów to musiałbym codziennie wrzucać shorty i codziennie musiało mnie wbijać <laughs> trochę subów. Dobra, Czechy, koniec Czech, Wielkich Czech. Znalazłem tą wielką armię, której się nie spodziewałem. Wszystkiego się spodziewałem, oprócz dziesięciu tysięcy.
Pozycji.
Dobra. Eh, teraz porozdzielali te woj...
Nie?
dwanaście tysięcy będzie gonić ich. Poddajcie się.
dwanaście tysięcy to mnie goni darmowo.
Nie puszczajcie tych ich wojsk, bo tak to się skończy dla was marnie. Czemu Norwegia? Nie. Nie robimy tego, co Niemcy w czterdziestym roku.
Roxana!
Nie robimy tego. Nie, nie, nie. Nu, nu, nu. Nie walczymy z Norwegią. Odzyskali Pragę.
<laughs> Napiszcie w komentarzach ulubionego animatronika.
Ludzie to fanatyczka FNAFa.
<laughs> Roxana Wolf.
Help.
Eee, poddacie się w końcu z tymi odzyskiwaniem terenów?
Hmm? O nie. A ja chyba. Everywhere is Roxana. Nie, nie, nie. Jest tam. Mam.
Eee, jakaś wyspa mi wypowiedziała wojnę. Oj, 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 na wszystko byłem gotowy oprócz na wojnę z Szwecją.
Stalboty. To są stalboty.
Ja się poddaję.
Stalkujące boty.
Tutaj państwo, y, tak żeby mieli kolejny powód, by mi, y, by się uspokoić, to to, że będą atakowani z dwóch stron.
Kują. Wait, po co tu przyszłam?
Nie wiem. Ja wykańczam Czechy.
W tym wykańczej Czechy ja ładuję baterię od latarki.
Włóż tutaj wojska. Musicie się uzbroić tutaj.
Where is Roxana? Where is Roxana Węgiel?
Mo- w ko- A i w kolejnym odcinku z Age of History ja już mam plan. Y, cicho.
Roxana.
Y, y, będziemy robić y, pierwsze kolonie. Tak, kolonie. Możliwe, że jeszcze w tym odcinku, albo w kolejnym.
Nie mogę wyjść. Jestem dobrze.
Ale na pewno Czechy już pięćdziesiąt dziewięć idealnie byśmy zaanektowali całe Czechy. Nie, nikt nie jest gotowy na jeszcze trzydzieści dwie tury. Potrzebuję Luksemburgu, Włochy, Słowenię i Chorwację. To, to lecimy teraz w dół z terenami.
Znajdź biuro ochrony, Jezus Maria, legendarny militarny.
Czyli te nieszczęsne Włochy. Zawsze jak... Często ja mam problem z tymi Włochami z powodu tego, że znikąd biorą, biorą armię liczącą dziesięć tysięcy. Gdzie, z kim macie...
<laughs>
A, nie wiem. Tak, oni mieli raz dziesięciotysięczną armię.
Mhm.
Akurat to robiłem na y, prywatnym, y, gdzie tworzyłem Au- Austro-Węgry. Będzie kiedyś też seria stworzenia innych y, państw, na przykład jak tutaj mamy. To jest y, taka rozgrzewka przed y, całym, całymi y, filmami, bo y, od razu jak uda nam się stworzyć Związek Niemiecki, to jest y, koniec tej serii z- i zaczynamy y, Polską. I naszym celem będzie wygrać grę.
O, szybko.
A wygranie gry równa się z tym, że wygranie gry to jest y, przyjęcie całego świata.
Wyszłam.
Czyli to jest duże zadanie, które długo by zajęło. Zajmie. Tu muszą zostać te wojska w Słowenii. <clears throat> Włochy. Musimy ich rozproszyć inną wojną.
Nie, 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 nie.
Państwo Włochy. Z kim tu byście mogli... Już są rozproszeni wojną. Czekaj, ja mam sojusz z Ukrainą, jak dobrze pamiętam. Nie lubią mnie. Złamali sojusz? Nie. Pakt o nieagresji.
Mam minutę.
Proszę.
Nie.
Dziękuję. Dobra. Przygotuj się na wojnę. Macie siedemnaście tur. dziesięć tur znaczy jakieś siedemnaście. Skąd ja wziąłem siedemnaście?
Nie.
Prawie jesteśmy gotowi do końca. Liczymy, że ta wojna nie skończy się jak źle. Nie! Skąd ten Egipt?
Pray, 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 pray.
Skąd wy się tu wzięliście? Bośnia.
Z dwóch to mieć animatroniki.
No czemu mi teraz wszyscy zaczynają wypowiadać wojnę? Widzowie. Nie jestem gotów na to.
Nie wytrwam tej minuty.
Nie jestem aż tak gotowy, by walczyć na tyle frontów.
Mogę się schować pod biurko.
Kolejne dwie.
Muszę minutę wytrzymać.
To nie będzie trudne.
Never mind.
O! Brytania. Chcecie sojusz? A. Fakt. Jestem w stanie wojny.
Eee, oni stoją pod drzwiami.
Chcecie pokój?
Radi.
Nie chcę teraz nawet z takimi małymi państwami walczyć, bo teraz to nie jest mi potrzebne. Z powodu te... A co jakbyście teraz... Jesteśmy w stanie wojny. Fakt. Przyszykowanie na wojnę z, z nimi.
Nie, nie, nie.
Ile mi się tu asymilacji już przygotowało.
Mało. Proszę, wytrzymaj się.
Bo w kolejnym odcinku, <laughs> nie wiem czy w kolejnym, ale tu będzie, dopiero się ten odcinek zakończy.
Tylko szesnaście sekund.
Najpewniej jak będzie koniec wojny z... Dużo wojsk. Y, y, z krajem pod nazwą y, Kraj Pizzy.
O.
Kraj Pizzy przegracie. Przegracie z Imperium.
Nie są gotowi na, na tą wojnę.
Którą autostradę?
Nie byli gotowi. osiem tysięcy jednostek idzie? Skąd wy to macie? Przecież zawsze, zawsze, obojętnie jaki damy przykład historii, to bardzo często y, ten kraj nie był gotowy na wojnę.
Mogę biegać?
Oni dalej nie są. Ale dobra, kij z tym walczymy. Walczymy do ostatniego upadłego Niemca. I Słowena też. Słowenia. No nie, będę musiał zaatakować Węgry, jeżeli zaanektują całą, całe, <laughs> całą Chorwację. Czekaj, ja już mam swoje tereny, które potrzebuję. Nie, ale dobra. Tak pójdą do moich. Potrzebuję tego terenu? Nie. Nie, no po co mi ten teren?
Dobra, oznajmiam, że Roxana nawet z oczami jest ślepa. Schowałam się na jej oczach w wózku i ona tego nie zauważyła. To się nazywa być ślepym.
Czyli nie przyjmujecie. Okej, to się może trochę gorzej zakończyć ta wojna. Dla nich, bo nie chcą przyjąć już sojusz. Su y, co ja mam do sojuszów? Pokoju.
Bo jest wyjście.
Cesarstwu niemieckiemu się nikt nie powinien oprzeć. Tym bardziej Włochy. Aha! Oho, a wy takie śmigle my tu robicie na moich terenach. Na moich terenach.
No twoich.
Śmigle, fli, figle. Your mama je... A jak tam stan w Ro... w Rosji?
Monty jest ślepy.
O Jezusiu, Chiny są duże. Chiny są największe? Tak. Nie.
Monty jest.
Co tam się stało w Ameryce?
Nie.
Co się stało w Ameryce? Ka- wojna Kanady. O Jezu. Europa, większość, Cesarstwo Niemieckie.
Dobra.
To jest przesuwanie się wielkimi wojskami do przodu.
Według kamer tu gdzieś jest Monty. Chyba że ja patrzę inny zobaczę. No. On tu jest.
No nie umiem kliknąć. O.
A kiedy mam
Idziemy powo- powoli i toczymy się pod y, Rzym. I przy tym Watykan.
Dobra, czekaj.
Proszę czekać. Wkrótce będziesz mógł kontynuować rozmowę.
O.
Please wait.
Your call.
Hanna Maryja.
Co?
Out.
Dobra.
Let me out of here. Nie, weź nie.
Dobra.
Dzień dobry.
Gra w coś innego, jak chcesz. Nie powiem.
A, dobra, to nie, dziękuję.
Dlaczego? Muszę znaleźć gdzieś wyjście, a tego nigdzie nie ma.
Wyjście zawsze jest jedno. Zawsze jest jedno, chociaż nie wszyscy je dostrzegają.
Montgomery, nie skakaj. Goni.
Wyjście zawsze jest jedno w menu pauzy.
Jezu.
Optymista.
Nie mogę znaleźć nigdzie wyjścia. Montgomery siedzi wszędzie. On wszędzie. Gdzie są psa? Psa nie, ból.
Włochy. Oni, to są Włochy. Włochy powinny być gotowe na każdą wojnę.
Jo, fajniak, gramy sobie w coś, czy...
Yy, później.
Fajnie, jak robię odcinek.
Mm.
Albo robię, nie wiem.
Robię. Wojna w, yy, z Włochami.
Ale jesteś w ale że teraz nagrywasz, czy...
Królestwo Bankowe.
Tak, teraz nagrywam.
No.
O. Ciekawe.
Dobra. Where is exit? I don't see exit. Why is too hard?
Where is money? Money, money, money.
Must be funny.
Ta piosenka ma prawa autorskie, jeśli tak, to możliwe, że film zostanie.
Chodzę po tym pizzaplexie. Szukam wyjścia, wyjścia nie ma. Jak nie było, to nie ma. Weź wyjść tymi drzwiami pożarowymi.
Dobra, tak te wojska idą.
A tam jest pożarowa.
Weź jakąś najbliższą cegłę i rozbij okno.
Ale ona gra we FNAFa.
Ale jestem w pizzaplex... Jestem w pizzaplexie pod ziemią.
Od kiedy Pizzaplex jest pod
No, to...
A pod ziemią.
ziemią?
To... Kurczę, jak piwnica, to
I masz dwa animatroniki, które są na ciebie wrogo nastawione. Muszę znaleźć...
weź znajdź klimatyzację albo jakieś wietrzniki, po prostu wy, wyleź przez nie.
Jesteś siedmioletnim dzieckiem.
No.
Który jest...
Śrubokręt odkręcasz i bieguś.
Ale ty nie masz śrubokrętu, jesteś family friendly place.
Takie rzeczy nie istnieją.
Tak, tak, family friendly.
No tak, FNAF jest family, fre family friendly.
Montgomery!
A jeszcze Hiszpania.
Chodźcie do tego wózka i walicie go.
To jest bardzo family friendly, tak.
A tu jesteście już.
Ja.
A ja lubię horrory.
No. Nie wiem, dla ciebie to jest niemożliwe.
Money, money, money. Kids so funny.
Roxana się zbagowała, Montgomery mnie nie lubi, a ja nie mogę się stąd.
Niemcy, Niemcy, Niemcy. Są bardzo wielkie. Te Włochy taki podział dziwny.
Ten
Nie mają Rzymu.
dziwni przyszedł.
Ukraina.
No spokojnie, Ukraina to
Wiem, że chcecie wykończyć cały, dosłownie cały naród włoski, ale to nie jest możliwe, bo by trzeba było zaatakować każdy naród.
Where is wózki inwalidzkie?
A ja idę wyzwolić Katalonię. Nie zrobisz tego.
Pomocy, nie mogę znaleźć wyjścia.
Ukraina, nie zrobisz tego. Nie, nie wy... Ja, ja tak będę prosił o tą Katalonię. Ja idę w, wybronić Katalonię spod rąk, yy, spod rąk Włoch.
Bo...
Montgomery!
Oho.
A dobra, zróbmy to.
Nie ignoruj.
Money, money, money. Kostaryka.
Dziękuję, nie chcę tego.
Mam inflację. Deklaracja niepodległości. Poczekajcie. Wyślij ultimatum. Tyle. A, bo w... tak.
O,
Dobra, związek.
Proszę państwa. Czy to będzie koniec y, ostatniej republiki?
A! Nie. Jakby to to ja sobie tutaj na was poczekam.
Niech będzie. Jesteście od dzisiaj Belgią. Oddzielnym państwem.
Choć raz w życiu byście mi dali.
Nie.
Niech będzie.
Zepnij go.
Ech, kiedyś, kiedyś się zemści na was to.
Zepnąłem go tak. Zepnąłem kogoś tak.
A czekaj, co tu jest za państwo?
Ja mogę
Co tu robi Bułgaria?
Eee, Okej, dobra.
Monty, ja lubię.
Jedźcie, Archim.
Monty,
Ukraina, zgło- zgódźcie się. Dostaniecie więcej terenów.
Dla...
Czyli dostaniecie część wschodnią.
Ja naprawdę chcę
Bro.
Idzie to z moich pieniędzy.
Okej, Roxana.
Dawaj, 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 dawaj.
Let me in.
Jest!
Weź windę licznik nagród.
Jest, jest, Ktoś ma, ktoś zderzy.
A gdzie jest winda? Gdzie jest licznik? Gdzie jest licznik nagród?
Sorry, not sorry.
Where is Mario?
Where is licznik? Where is winda?
Ukraina, czemu się nie zgadzacie?
I'm going.
Dobra, zobaczymy ile wam...
Winda?
I don't wanna go anymore.
Tak, Ukraina, mój sojusznik.
Oh,
Mam bot.
I'm still alive.
Chcecie prezent? Dostaniecie.
Goodbye.
sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Jeszcze więcej dostaniecie.
No to jest tak, bo tak...
Wspomagam was wojskowo, bo inaczej nie, nie mogę.
Jej, czwarta część.
It actually worked?
Ładowanie.
Rakieta wyjątkowo tym razem zadziałała?
Chorwaci istnie... Chorwaci, Chorwaci, Chorwaci. Jakbyście nie wiedzieli, to tych terenów właśnie potrzebuję do swoich granic.
Jak to możliwe, że rakieta wyjątkowo zadziałała?
Gdzie jestem? To wszystko. To pułapka.
O, wydaje mi się, że nie zadziałała.
Czekaj. No.
Yep.
Chorwaci, Chorwaci.
No.
Tak. Deklarują niepodległość. A Chorwaci jeszcze tu macie tereny.
Ani to, ani to się nie trafi.
Money, money, money.
Ani to się, ani to się.
Dlaczego tu stoję?
Włochy dostają trochę po dupie.
Yep, I'm invincible. I know.
Wanie już po, uspokój się, biorę prezent.
Chorwacja tu. Tak, proszę, przyjmijcie to.
Yep. Goodbye.
Dziękuję panom. Nie. Nie mam po co atakować Madrytu. To jest piękne miasto. Wyzwolę Katalonię. Powinien... Teraz Ukraina nie ma nic do gadania. A jakby to gra chciała po podzielić?
Nie lubię cię, Waniu. I nie będę cię lubić.
I won. Capybara hat.
Freddy, pomóż mi. Ta klientka mnie znalazła.
Jo, wróciłem, wróciłem na sto pięćdziesiąt.
Działa.
I am
Mogę wyzwolić Katalonię. Czekaj. Wolnij Walsala. On jest w moich terenach. Tak. Tak. Uwolnij Walsala. Tak.
On my way, idziemy.
Wyzwalam was, Katalończycy.
Wanie, jeśli tak zrobiłeś Freddy'emu.
Jesteście wolni.
Jeśli Freddy skończy w ten sposób, Życzę ci.
Dziękuję,
Nie.
Życzę tego
Katalonio. Kocham was od dzisiaj. Dobra, co jeszcze potrzebuję do tego związku?
Jak to jest?
A, Luksemburg. Już?
Zawód?
Tak, mogę.
Jakby to, to ja biegusiem, biegusiem na górę.
Nie.
Dobrze, zrobimy związek w tym odcinku, a kolejny to będzie Przyjaciel Katalonio.
Mam tutaj nani.
Bym pomógł wam w odzyskaniu waszej y, największego miasta w Katalonii.
Wiedziałem. Ale my go.
Zbieram.
Okej, tam trzy osoby zde zdechły dosłownie przede mną, ale to...
Tak, da się załatwić.
Um, powinienem tam pójść.
Dobrze. Koniec!
Kolejna osoba zdechła od chłopaki,
Tu, du, tu, du, tu, du. Związek Niemiecki.
Wiedziałem, że tego nie robię.
A, no i to można powiedzieć, że to już...
Na górę.
Dziękuję. To koniec serii Związek Niemiecki. Wiem, że już nie ma dalej. Nawet nie możemy się cofnąć. To koniec y, wielkich... To koniec wielkich Niemiec. Zrobimy kapitulację, by wam pokazać, jak to wyglądało. Szybka Dania i aneksja.
Where is the
Później wojna, wojna z Holandią, Niderlandami.
Ej,
My wykończyliśmy Belgię i pierwszy Walsal.
I don't wanna die. Why then?
Później, jak dobrze pamiętam, było zbieranie pieniędzy i wojna i szybka aneksja yy, Włoch. Później wojna z Polską i powstanie
Do I want to
Yeah, I will.
tych. Później Kaliningrad.
Well, yes, yes, go.
I jeszcze atak desantowski, ale zostaliśmy tylko przy Kaliningradzie.
Yes, yes. I want.
Powstanie Republiki Wierchmańskiej.
Szarża!
Wojna, wojna z krajem Bagietki też wygrana.
No to co tam robicie?
Tam była jakaś wojna, ale...
Ja se tam gram, ja se gram. Mi się nudzi.
I teraz wojna z Czechami i atak y, Szwedów.
Co się stało?
No, wojna z Włochami. Uda, udany, udana wojna.
Nie.
Jak udana wojna.
I wyzwolenie Katalończyków.
Ja,
Me and my monkey.
I tak mamy. Jakby jeszcze jedna tura, może kiedyś wrócimy do tego, ale zapisz grę.
I literally hate you.
Żegnajcie widzowie.